Mahabharata. Sanatsudżata. Był to bramin wiekuiście młody, którego imię wspominał Widura i wezwał go na biesiadę. Ów natychmiast się zjawił i zaczyna Dhratarasztrze wykład o śmierci. Śmierć nie ma w sobie nic rzeczywistego. Jest to złudzenie, będące wynikiem naszych namiętności. Należy tylko zrozumieć jedność i zarazem odrębność duszy powszechnej i dusz indywidualnych. Zrozumienie to jest drogą do wyzwolenia od śmierci i do doskonałości. Wszystko to są określenia jogi. Nauka ta prowadzi do zrozumienia Brahmy, esencji powszechnej. Brahma jest wszechpostaciową istotą bytu. Asceza tapas prowadzi do zjednoczenia z Brahmą. Istnieją warunki, które czynią tapas skutecznym i inne, które go unicestwiają. Dzięki tej pracy nad sobą mędrzec zwycięża śmierć i jak Sanatsudżata może uzyskać wieczną młodość. Oto fragment z rapsodu w przekładzie dosłownym. Dialog o śmierci i doskonałości. Dhratarasztra. O Sanatsudżato, gdy słyszę twoje twierdzenie, że śmierć nie istnieje i że bogowie oraz demony zostali uczniami Brahmy, aby uzyskać bezśmierć, któreż z tych zdań jest prawdą? Sanatsudżata. To, o co drogą ceremonii ofiarnych pytałeś, czy nie masz śmierci, czy przeciwnie, jest. Zechciej to zrozumieć, o królu, co ci mówię, abyś już żadnej nie miał wątpliwości. Pojmij obie prawdy, empiryczną i metafizyczną. Tylko przez zaślepienie poeci uważali śmierć za rzeczywistość. Ja jednakże śmierć uznaję za złudzenie, a za niezłudzenie mam nieśmiertelność. Przez to złudzenie demonów sięgła zagłada. Przez niezłudzenie dochodzisz do Brahmy. Wszakże śmierć nie jest jako tygrys, który ludzi pożera i nie ma żadnej postaci, którą by można ująć postrzeżeniem.
Przytem Jama, jak uczą niektórzy, jest inny niż Mrityu, śmierć. Jest to odrębny Bóg śmierci. Droga Brahmy, bóstwo nieosobiste, korzeniami tkwi w atmie, duszy powszechnej i jest nieśmiertelna, gdy owy Bóg, Jama, włada w krainie ojców dobrotliwy dla dobrych, niedobrotliwy dla niedobrych. Za jego to wolą szerzy się między ludźmi gniew, ułuda i śmierć, która jego istotą zjawia się podług ich żądzy. I przez rozmiłowanie w sobie na manowce sprowadzony nikt nie osiąga zjednoczenia w atmie. Lecz oślepieni żyją ludzie pod jego, pod Boga śmierci władzą, a gdy stąd odchodzą, znów w jego mocy się znajdują. Demony, zmysły naprzód ich w obłęd wtrącają, a wtedy Bóg śmierci przybiera imię śmierci. Gdy dzieło błyska im przed oczami, gdy do wyniku dzieła swego dążą, idą po tej drodze dalej i nie wychodzą poza śmierć, a dusza chybiwszy oddania się celom zbawczym, wbije się w kółko, oddana żądzom. Jest to wielkie zaślepienie zmysłów. Droga żywota ludzkiego rozwija się wciąż w służbie ułudnych celów, a dusza wewnętrzna, skrzywiona tą służbą ułudnych celów i tylko ich świadoma, cześć oddaje światu zmysłowemu, który ją otacza. Żądza to naprzód uderza człowieka i szybko prowadzi za sobą rozkosz i niezadowolenie jako następstwo. Te zaś głupców ciągną w ramiona śmierci, gdy oświeceni przez swe oświecenie śmierć zwyciężają. Opanuj drogą rozmyślania trzepoczące się żądze, w beztroskliwości pogrążony. Nie zwracaj na nie uwagi. Takiego, co rzeczy tej świadomy, złamał pożądanie. Takiego nie pochłonie Bóg śmierci, który stał się śmiercią. Człowiek, który kroczy śladem żądz, dąży za nimi ku zagładzie. Kto zasię żądzę ze swego pola precz wypędza, ten usuwa się, ten usuwa przed sobą wszelki pył grzechowy.
Jako mrok bezpromienny widzą stworzenia przed sobą, to piekło. Oślepione spieszą za niem i łatwo niby w wądół zapadają. Gdy jednak postanie na tym świecie mąż nieobłędnego ducha, cóż więc może być dla niego śmierć? Tyleż mu ona znaczy, co tygrys wypchany słomą, niechaj więc nie rozważa i niechaj precz odpędzi chuci. Gniew i zawiść, oślepieniem spętana, dusza wewnętrzna, oto zaiste czym jest śmierć, która jako taka w ciele twojem przemieszkuje. Kto pojął, że w ten sposób śmierć powstaje, kto w ten uświadomieniu się utrwalił, ten po tej stronie już bynajmniej śmierci się nie lęka. Skoro śmierć wchodzi do jego dziedziny, staje się niczem. Zarówno jak człowiek staje się niczem, gdy wstępuje do dziedziny śmierci. Dhratarashtra. Mówią przecież o światach błogosławionych, o wiekuistych i świętych krainach, które Bramin zdobywa za pomocą ofiary. Weda zaś naucza, że one, te światy, są celem najwyższym. Kto o tym wie, jak może zdobyć się na działanie? Sanatsudżata. Nieświadomy tylko w ten sposób przechodzi na tamtą stronę, a i na ten przypadek Weda przyrzeka osiągnięcie celu, ale ten jedynie, co się wyzwolił z wszelkiego dążenia, sięga najwyższego Brahmy. Jako najwyższy Atma idzie swoją drogą, omijając tamte drogi. Dhratarashtra. Kto jest ów, co mógłby się połączyć z tym nienarodzonym, odwiecznym, gdy ten krok za krokiem licząc cały wszechświat obejmuje? Jakie jego działanie, jaka jego radość? To wszystko powiedz mi ty, który o tym wiesz. Powiedz mi wedle prawdy. Sanatsudżata. Wielkie wywołanie grzechu leży w związku z wielokształtnością, zmiennością zjawisk. Ale kto się łączy z istotą bezpoczątkową, ten jest wieczny. Przytem jego wzniosłość w żadnym wypadku zginąć nie może. Przez związek z istotą bezpoczątkową ludzie mają byt.
Czem więc takim, jak powiedziano, jest ów święty, wiekuisty, ten przez zjednoczenie ze zmiennością tworzy wszechświat. Tak bowiem uważaną jest jego moc twórcza i podobnież z niego w związku z treścią twórczą powstaje Weda. Dhratarashtra. Z tych jedni są, którzy w tym bycie obowiązków nie wypełniają, i znowu inni, którzy po tej stronie wypełniają obowiązki, to jest przepisy zakonu. Czy więc zło przeważną siłę zdobędzie nad obowiązkiem, czy też obowiązek przeważy siłę zła? Sanatsudżata. Jedna i druga odpłata będzie na tym świecie wymierzona, taka za wypełnienie obowiązków, a taka za niewypełnienie. Ale który wtem w bramie silnie się ostoi, taki mędrzec za pomocą świadomości unicestwia na zawsze to i tamto, dodatnie i ujemne działanie. A z drugiej strony dusza zbiera żniwo z zasług dobrych uczynków i również zbiera żniwo dojrzałe za czyny złe. Gdy więc do tego żniwa doszło, wówczas jedna i druga odpłata mocą tego dzieła na pewno nad nimi zawiśnie. Zbiera owoce dobra i zła przez swoje dzieło. Ale mędrzec dzięki obowiązkowi wypędza po tej stronie zło precz od siebie, gdyż obowiązek jest mocniejszy, to stanowi jego nić przewodnią. Dhratarashtra. Światy niebieskie, które są nam przeznaczone za samo wykonanie obowiązku, nam dwakroć urodzonym, to jest braminom i rycerzom, wykonawcom dobra, światy wiekuiste oraz szereg ich stopni, zarówno jak ich przeciwieństwo, to wszystko mi wyjaśnij, o wszechwiedny, a nie chcę już słuchać o działaniu. Sanatsudżata. Ci bramini, którzy współzawodniczą w wykonaniu dharmy, obowiązku prawa, tak jak potężni w stwierdzeniu swej potęgi ci, opuszczając ten świat, promieniejąc, Promienieć będą w krainach Brahmy. Tym, którzy współzawodniczą w wykonaniu dharmy, stanowi to środek ku zdobyciu poznania istoty rzeczy. Tacy, wyzwoleni z tego świata, odchodzą do nieba, do niebieskiego trójświata. Znawcy Wedy mówią o takim, że jego żywot w istocie jest doskonały. Nie powinien też on szczególnie cenić żadnego człowieka, czy to obcego, czy bliskiego. Gdzie jednakże chce on kogo czcić, szczególnie podobnie jak w czasie deszczu trawę się skubie, tam niechaj od niego, jak od bramina, ma jadło i napój. Tam niech żyje i niech zawiści żadnej nie odczuwa. Jeżeli jednak w czasie, gdy ów bramin pogrążony jest w milczeniu, ktoś dotyka go groźbą lub nieżyczliwością, jeżeli ów bramin zachowuje się przytem tak, jakby się nic szczególnego nie zdarzyło, ten, a nie inny jest najlepszym człowiekiem. Jeżeli zaś kto dla osoby stojącego w milczeniu bramina nie ma żadnego współczucia, z dóbr takich człowieka korzystać nie należy. To dotyczy sposobu, jak się mają żywić sprawiedliwi. Jako pies to, co wyżygał, pożera znów i znów ku swojej własnej szkodzie, tak ci, nie dający jałmużny, pożerają wyrzucone dufni w swą przewagę. Mój sposób życia ma pozostać na zawsze nieznany. Tak powinien myśleć bramin, ale kto przemieszkuje śród krewnych, tego mądrzy ludzie mają za bramina. Bo któryż byłby w stanie zgoła zabić swą atmę, próżną cech, niezmienną, czystą, wolną od wszelkiej swoistości? Albowiem stąd odszedłszy, Brahma odbiera sobie siedzibę nawet i w ciele kszatryi i z niej przegląda. Kto będącą czem innym atmę inaczej pojmuje, niż ona jest, jakiegoż zła nie czyni taki złodziej, co atmę grabi? Niezmordowany, nie biorący pełny zastanowienia, stojący poza grozą wszelkiego niebezpieczeństwa, uczony, a przecież tak jakby był wcale nieuczony. Taki jest bramin, mędrzec, znawca Brahmy.
Niebogaty bobrem ziemskim, ale bogaty rozwagą boską, niepokonany, niezachwiejny. Kto jest taki, tego znaj, jako siedlisko Brahmy. Ale każdy, który tu na ziemi jest świadom bogów, zapewniających wszelkie dobre życzenia, choć nie dorówna Braminowi, jednakże w tej służbie Bożej całą swą atmę się utrudzą. Ale ten, którego cenią jako człowieka, co się nie utrudzą w osiągnięciu doskonałości, ten jest prawdziwie ceniony. Niechajże się on nie ceni jako ceniony, niechaj z trudem ceny swej nie szuka. Toć świat porusza się zawsze zgodnie ze swoją naturą, jak kiedy oczy zamykasz, a potem znów je otwierasz. Wprawni w czynieniu zła, ogłupieni są na tym świecie ludzie biegli w dziedzinach ułudy, mai. Niechajże czczą tego, który na cześć nie zasługuje, a którego nie czczą czcigodni. Bo nigdy razem nie przebywa rozgłos światowy i pustelnictwo. Tu jest kraina chwały, tam samotności. O tem oni wiedzą. Szczęście jest tu na ziemi siedzibą chuci, ale w istocie jest ono przeszkodą na drodze. Przeciwnie, szczęście w Brahmie trudne jest do osiągnięcia tym, którym brak świadomości. Aby to osiągnąć, posiadamy, jak mówią dobrzy, wielorakie, lecz z trudem otwierające się wrota. Są to prawdziwość, poczucie stopniowości, wstydliwość, ujarzmienie zmysłów, czystość i nauka. One to nie dopuszczają ducha do oślepienia.